Cześć! Pokażemy Wam dzisiaj zamgławiacz Actiw 3. Jest to podstawowe nasze urządzenie w ofercie. Składa się z podstawy, podajnika płynu, rury transportowej, którą wkładamy tutaj, trudne, oraz dystrybutora mgiełki kierunkowego. Są jeszcze elementy dodatkowe, gdzie możemy sobie to przedłużać, wydłużać, ale już tego wszystkiego nie będziemy pokazywać, bo nie ma takiej potrzeby. Tak złożony podajnik umieszczamy na podstawie i w tej chwili mamy przygotowane urządzenie do pracy. Co jeszcze będziemy potrzebowali? Potrzebujemy oczywiście nasz produkt rewelacyjny, czyli BioAktiW 500 oraz wodę destylowaną. O tych produktach, co to jest BioAktiW 500 oraz urządzenie, parametry techniczne, wszystkie znajdziecie na naszej stronie internetowej oraz możecie otrzymać takie informacje, wysyłając zapytanie na adres mailowy bok@candora.pl. Gdzieś tam na filmie na dole albo na górze te adresy się również pokażą. BioAktiW 500, nasz płyn podstawowy oraz woda demineralizowana, która jest potrzebna do zmieszania odpowiedniej ilości faktycznego płynu, którego użyjemy do zamgławienia tego pomieszczenia, w którym jesteśmy. Miarka zwykła, myślę, że większość z Was taką ma. Jeżeli nie, za 8 zł w jednym z sieciowych marketów można taką uzyskać. I słuchajcie, mieszamy to w proporcji 60 na 40, czyli 600 ml wody oraz 400 płynu. Nie wybuchnie, nie bójcie się. Ok? Tak przygotowany płyn delikatnie możemy zmieszać i wlewamy do naszego urządzenia. Jak widzicie, są klapki, gdzie możemy spokojnie sobie wlać większą ilość. Są dwie, więc jeżeli ktoś będzie to z wiaderka nalewał, to może spokojnie sobie tutaj rozdysponować otwór wlewowy, żeby nie rozlać na zewnątrz. I w tej chwili mamy przygotowaną maszynę do pracy. Proszę o uruchomienie maszyny.
Nasz model prezentowy uruchamiamy ręcznie. Podstawowy model, jaki możecie zamówić, jest manualny ze względu na wzgląd. Tak to ujmijmy. Natomiast jeżeli ktoś bardzo będzie chciał dopłacić do urządzenia automatycznego, to jak najbardziej taką ofertę od nas uzyska. Pojemnik 16 litrów gotowego roztworu. Więc możecie przygotować sobie większą ilość, zostawić w maszynie i już zamgławiać. Jak widzicie, trwa zamgławianie. Ja w tym stoję, nic mi się nie dzieje, wcale mnie nie dusi, wprost przeciwnie, oddycha mi się coraz bardziej sympatycznie. Jakby to porównać? Każdy z nas kiedyś był na basenie, a jeżeli nie, to może się jak otworzył wybrać. I już od samego wejścia czuć takie rześkie, świeże powietrze. Na basenie co prawda ono pachnie mocno chlorem, tym bardziej tam, gdzie jesteśmy przy akwenie wodnym. Natomiast tutaj tego chloru nie czuć, ponieważ go nie ma fizycznie. Jest tu inny czynnik aktywny, o którym poczytacie z naszych materiałów, które dostarczamy. Nie na ten temat jest ten film. I robi się bardzo przyjemna atmosfera, robi się takie rześkie powietrze. Zobaczcie, specjalnie jesteśmy w pomieszczeniu, gdzie stoją urządzenia elektroniczne typu telewizor, mamy tablicę, flipboard z papierem. Jest to mgła sucha. Ona nie pozostawia ani kropel wody, ani żadnego osadu na niczym. Tutaj cały czas, co prawda jeszcze tutaj troszeczkę może przesunę tą maszynę, żeby nie było, że odsunęli tak daleko. Znamy Was, tym bardziej tych, którzy lubią pisać różne rzeczy nieprzyjemne, że odsunęli z daleka, żeby nie było widać, że się osadza. Ok, postawmy to przy samym telewizorze. Zobaczcie. Teraz mamy bezpośrednie działanie mgły na telewizor, na urządzenia elektroniczne, na papier. Nic się z tym nie dzieje. Wszystko jest bezpieczne. To samo będzie w Waszych pomieszczeniach, czy w pomieszczeniach biurowych, czy w lokalach usługowych. Nie zostawia żadnego osadu, nie zostawia żadnej kwestii. Natomiast przez technologię rozprowadzania, rozbicia tej cząsteczki ultradźwiękowo w powietrze, środek aktywny dezynfekujący jest uwalniany. I w tej chwili cała powierzchnia, wszystko co się znajduje w zakresie tej mgiełki, jest dezynfekowane, łącznie ze mną. No jak widzicie, jeszcze do toalety nie lecę, <laughs> wdycham tym, bo takie były zapytania, co się będzie działo naszym organizmem. Nie, to nam nie zaszkodzi, to nam tylko i wyłącznie pomoże ochronić się przed bakteriami, przed wirusami, Pomoże zlikwidować grzyby, ogólnie działa na większość patogenów. Zamgławienie takiego pomieszczenia, to pomieszczenie ma mniej więcej 20 metrów niecałe kwadratowych. To jest dosłownie maksymalnie 30 minut. Co powinienem potem zrobić? Nic. Otworzyć drzwi, mogę sobie otworzyć okna. Zobaczcie, ja zamgławiam przy uchylonym oknie. I też już dezynfekuję, bo dezynfekuję też całą powierzchnię okna. Nie muszę, tak jak przy innych technologiach na O, obklejać okien taśmą, zamykać, ubierać się w specjalistyczny strój, stać w masce, żeby przeprowadzić szybką dezynfekcję swojego obiektu. Jak widzicie, w powietrzu nie mamy mgły, przez którą by nie było nic widać. Jest to może wielokrotnie mocniejszy wyrzut pary niż przy nawilżaczu powietrza. Co jeszcze? Zaraz wyłączymy, no bo tutaj już naprawdę to wystarczy nam tego rozprowadzenia. Specjalnie troszkę pomacham, bo chcę Wam pokazać, jak to się łatwo rozprowadza w tlenie, w powietrzu i się rozchodzi. Dźwięk. Jak słyszycie, delikatne chlupotanie. No jest tam pompa, jest tam maszyna, która musi działać, musi być podajnik. Natomiast jeżeli to będzie stało w restauracji, czy w hotelu, czy w lokalu usługowym, czy w waszym biurze, to naprawdę normalny dźwięk codziennego użytkowania w zupełności zagłuszy działanie tego urządzenia, więc możemy powiedzieć, że jest to naprawdę bardzo ciche urządzenie. Z tym, pamiętajcie, ono nie musi pracować ciągle, tak? To jest urządzenie, które w pierwszym takim, nazwijmy to, rygorystycznym zamgławieniu używamy maksymalnie przez 60 minut, tak, żeby zrobić naprawdę takie, powiedzmy, że to jest lokal, restauracja w rzędu 70 metrów kwadratowych, więc godzinę zamgławiamy, żeby to się rozeszło. Potem sobie wchodzimy i naprawdę 3 godziny spokojnie jesteśmy bezpieczni. Po 3 godzinach na 10-15 minut sobie uruchomić. Przez godzinę ta maszyna zużywa 3 litry płynu. Więc wydajność jest naprawdę bardzo przyzwoita. Przez to sama procedura dezynfekcji jest bardzo tania. Co więcej, jeżeli prowadzicie salon fryzjerski, czy ogólnie jesteście z branży beauty, tutaj przepisy są bardzo rygorystyczne. Po każdym kliencie trzeba dezynfekować wszystkie narzędzia. Trzeba dezynfekować miejsca pracy, czyli ten fotel, na którym siedział ten człowiek. Trzeba uprać zgodnie z przepisami tą pelerynkę, którą miał założoną. No nie jesteście w stanie tego robić, nie jesteście w stanie tego robić w ciągu pracy, tak? No moglibyście przyjąć dwóch, trzech klientów, a dzięki zastosowaniu dezynfekcji po każdym kliencie macie sprawę załatwioną całkowicie.
I możecie dalej przystąpić do pracy. Teraz tak, siłownie. Sprzęty też trzeba dezynfekować po każdej osobie, która używa tych rzeczy. Tego mówią przepisy. Rozwiązujecie to naprawdę w sekundę, tak? Rozwiązujecie w sekundę, stawiacie to urządzenie, urządzenie jest na kółkach, przetransportować go jest naprawdę bardzo prosto, nie trzeba tego nosić, możemy po prostu złapać za rurę i możemy z tym spokojnie przejeżdżać ze stanowiska na stanowisko. Możemy sobie ustawić to dyskretnie w jakimś miejscu. Regulacja wyrzutu pary oczywiście również jest. My tutaj mieliśmy tą średnią chyba wyrzut tej pary, ale możemy sobie spokojnie to wyregulować, więc ona może być naprawdę taka bardzo, może spróbujmy, będzie taka bardzo niewielka, tak, niewystraszająca, pokazująca, o zobaczcie, już w tej chwili mamy o wiele delikatniejszy wyrzucik ten pary i po prostu tak maszyna pracująca cały czas jakby spełnia swoje warunek, że mi dodezynfekuje. Wyobraźcie sobie, teraz wchodzicie do hotelu, tak? Czyli robimy tą barierę na wejście do hotelu, gdzie nie musimy używać tych wyrzutów wielokierunkowych i albo na przykład Wam pokażę, jak to może funkcjonować bez tych wyrzutów wielokierunkowych, gdzie idzie mi w górę ta mgiełka, tak? I foyer całego tego hotelu mam już zabezpieczone. O, tutaj poproszę kamerzystę. Kiedyś był taki bloger, który miał bardzo sławnego kamerzystę, nasz jest trochę mniej sławny, ale rękę pokażę. Mamy tutaj jeszcze nasadkę kierunkową, tak? O, czyli stawiamy sobie taką nasadkę, maszyna stoi z boku wejścia do hotelu i każda osoba, która do tego hotelu nam wchodzi, jest poddana dezynfekcji, tak? Każdy przedmiot, każda walizka, którą będzie włożona, więc tutaj tych opcji, jak będziecie tego używać, zobaczcie, możemy zrobić jeszcze taki numer, tak? Więc tutaj jest naprawdę dowolność, oczywiście tutaj by potrzeba było troszeczkę jeszcze czymś tam złapać, natomiast to tak naprawdę wasza inicjatywa, w jaki sposób będziecie tego używali, tak? Czy z taką nasadką, czy równolegle, czy ewentualnie w ten sposób. To jest rura PCV, więc tak naprawdę średnice są standardowe. Można zaopatrzyć się jeszcze w marketach budowlanych w taki wąż gumowy, który można w każdą folię i również on będzie tutaj pasował. Więc tylko kwestia wyobraźni, no wiadomo, że producent tych wszystkich elementów nie będzie dawał do kartonu, który jest stosunkowo nieduży i Wam montował. 2000 zł netto, czyli 2460 brutto. Tyle Was to urządzenie będzie kosztowało, żeby się w nie zaopatrzyć. Płyny, w zależności od ilości, jakie kupicie, powiedzmy, że średnia cena to jest między 8 a 10 zł za litr gotowej mieszanki. Nie mówimy o baniaku, tylko mówimy o gotowej mieszance, którą wysyłamy. Czyli godzinna dezynfekcja mojego pomieszczenia kosztuje maksymalnie 30 zł.
Ja nie mam na to jakiegoś innego komentarza niż tylko dzwońcie, zamawiajcie, bierzcie póki są. Stany magazynowe schodzą, nowe dostawy mniej więcej co 2 tygodnie. Zapraszamy, nasze infolinie są do Waszej dyspozycji, udzielimy wszelkich informacji. Aha, wszystkie badania są do ściągnięcia, jest ECHA, jest PZH, są atesty, o, zapomniałem jeszcze o bardzo ważnej branży, weterynarze, wasze gabinety weterynaryjne. Mega sprawa, są dokumenty z Instytutu Weterynarii, chyba to się tak nazywa, potwierdzające skuteczność tego płynu i zapraszam do również dzwonienia, zadawania pytań. Cała dokumentacja mniej więcej taka książka, więc nie drukujemy tego, udostępniamy Wam to poprzez link do samodzielnego ściągnięcia. Możecie się zapoznać, niczego przed Wami nie ukrywamy. Dzięki, ja się nazywam Jarek. Jak odbiorę telefon, to będziecie widzieli, że akurat ze mną będziecie rozmawiali z tym facetem grubym z telewizora. Do zobaczenia.